Stumble Guys, ale nie mogę używać emotek. I widzowie, dzisiaj jest to mega trudny challenge, bo to jest Stumble Guys bez używania emotek. E, A słuchajcie, dzisiaj będziemy grali r- w Block Dasha nieskończonego. A potem, jak będę miał czas, to zagram sobie w legendarnego Block Dasha. I widzowie, doszły trzy nowe skiny do gry, czyli Wooly, ten legendarny, ten taki słoń. Drugi skin to Virgo, mityczny. I trzeci to ten, co właśnie gram, to jest Obsidian Dark Peel. I słuchajcie, ja te skiny wydropiłem w ogóle za, w trzech kręceniach te dwa, bo... Znaczy te trzy. Bo ogólnie ja miałem taki błąd z kołem, że jak raz zakręciłem, to na każdego skina z odłamkami potrzebowaliśmy, yy, potrzebowałem zero odłamków. Ej, to było naprawdę dziwne. Mm. Yy, a teraz właśnie mam... O, chyba użyłem emotki, ale nie, to się nie liczyło, bo to przez przypadek było, bo ja chciałem obrócić kamerę i użyłem emotki, więc dzisiaj właśnie miałem nie używać Super Puncha, widzowie, ale stwierdziłem, że zrobię taki challenge bez używania e, wszystkich emotek. Mm. A ogólnie, widzowie, to ja właśnie pierwszego września już by, będę miał, będę współpracował ze Stumble Guys, jeżeli oczywiście mnie przyjmą. W ogóle zmieniłem znowu nazwę. Mam nadzieję, że mnie przyjmą w sumie. Mam nadzieję, że widzowie mnie przyjmą. Mm. Bo to by było super, gdyby Stumble Guys mnie przyjął. Bym, mógł, bym miał wszystkie skiny nowe i bym mógł mówić wam o nowościach, więc to by było całkiem spoczko. Mm, Dobra, to jest na razie łatwy challenge. Tylko oczywiście jak będę save'ował, to żeby też przez przypadek emotki nogi nie użyć, słuchajcie, bo to też by było trochę, no, dziwne, ale okej. Lecimy tutaj, teraz tutaj, dobra. Na razie jest git, słuchajcie, na razie się trzymamy, więc spoczko jest na razie. Nice. O, teraz już są te większe przeszkody, słuchajcie. O nie. O nie, nie, nie. Dobra, jesteśmy, nice, dobra. Teraz mamy kolejną taką samą przeszkodę. Okej. Spoko. Jesteśmy, dobra. Ja tu zniszczę. Teraz odbijam się od tych kolców. Dobra, myślałem, że już nie przelecę, ale udało się przelecieć te kolce. Dobra, teraz lecimy tutaj. Spoko. O nie, nie, nie. No i wygrałem to, słuchajcie. Słuchajcie, ale my nie otworzyliśmy jeszcze koło fortuny i w ogóle macie teraz na ekranie przycisk subskrybuj, zapomniałem wam o tym powiedzieć, teraz właśnie wleciał i dostajemy pięć klejnotów.
No i właśnie widzicie ten przycisk subskrybuj i właśnie dodali te nowe koło Astropanny za osiemdziesiąt pięć klejnotów, gdzie są te trzy skóreczki, które już oczywiście mam, ale jeszcze raz se zakręcę kołem fortuny. Dobra, słuchajcie, więc lecimy z drugim ponownie kołem y, szczęścia. No i zobaczymy, słuchajcie, co to będzie za... Co nam się teraz tu wylosuje i znowu pięć... A nie! Trzy żetony, chociaż wolę klejnoty. No dlaczego żetony? Mam już ich cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć. W ogóle mam zero tych dolców bestii, zero tych żetonów. Ja, słuchajcie, w ogóle sobie może kiedyś kupię pakiet. Ten za osiemdziesiąt siedem złotych ze stu kawałkami tych diamentowego mister Beasta, bo to serio by mi się przydało, widzowie. Więc tak, e, tu w ogóle w tym Olimpiadzie mister Beast e, wszystko mam tutaj, każdą nagrodę ukończoną, więc lecimy, słuchajcie, zagramy sobie w legendarnego Block Dasha. W ogóle wiecie, że w następnej aktualizacji, czyli pierwszego września, wychodzi korporacja razem, Monopol, razem z Monopoly i Stumble Guys będzie z Monopoly współpracować. A jeszcze, widzowie, wychodzi mm, ogólnie w Halloween aktualizacja zero kropka pięćdziesiąt siedem i będzie to mm, e, aktualizacja tym razem ze smurfami, słuchajcie, dosłownie będzie to smurfy, ale słuchajcie, my teraz nie możemy używać żadnych emotek, nawet tej zaczepki, żeby się przed czymś obronić, kompletnej, kompletnie żadnej, ani żadnej nogi, ani piłki, ani pięści, więc no będzie naprawdę ciężko. My co możemy tylko robić, czyli innym przeszkadzać, to po prostu ich popychać i tak dalej. Więc lecimy. Dobra, jestem, myślałem, że już zginę, ale dobra, udało się. Teraz tu, tu, tu zburzę klocek, no i no, mamy to, widzowie. Okej, i przechodzimy pierwszą rundkę, więc lecimy do kolejnej. Szybko poszło, widzowie, naprawdę. Więc mamy kolejną rundeczkę na legendarnym Block Dashu. I widzowie, co teraz, co teraz się wydarzy, jakie będą klocki, tego nie wiem, więc teraz się właśnie dowiemy. A już chciałem wciskać emotkę zaczepki. Yy, w ogóle za każdą emotkę, jaką wcisnę, to słuchajcie, musicie mi karę w komentarzach wymyśleć, no. Wymy- więc wymyślajcie mi kary w komentarzach, słuchajcie, i let's go, lecimy. Dobra, przeskakujemy tutaj. O, chciałem popchnąć tego Dynamitrona, ale się uratował chłop. Dobra, więc lecimy. Popycham tych złotych mister Beastów. Ile ich tutaj jest w gierce, to jest po prostu niesamowite. Nigdy takich dużych armii tutaj nie widziałem. Myślałem, że już gość mnie zaemotkuje, ale na szczęście nic, nic takiego się nie stało, widzowie. Pamiętam tylko, żeby nie używać emotek. No, gościu mnie zaemotkował. Jak mnie to wkurza, że nie mogę użyć żadnych emotek, widzowie.
Dobra, więc odbije się tak. O kurde, ej, to już było przemotarne. No nie? Nie mogę się uratować, widzowie. No chyba, że bym mógł, tylko byście mi musieli wymyśleć karę w komentarzach. Ale ten jednorożec się mega uratował, mega. Co tam był? Dobra, ale teraz lecimy tutaj. O, jakiego speeda dostałem. Dobra, ja tu, słuchajcie, zrobię tak. I tutaj co mam zrobić niby? Jest! Dobra, udało mi się na szczęście to przejść, ale słuchajcie, było już ciężko. Ponieważ naprawdę, kiedy ja nie będę mógł używać tych emotek zaczepek, to mi po prostu będzie utrudniać całą grę. Dobra! Więc mamy legendarnego Block Dasha po raz trzeci, słuchajcie. I teraz, co będzie się działo, tego nie wiem. Więc teraz właśnie zobaczymy. Okej. To nie będzie taki szczególny odcinek, taki szczególnie długi, bo nie chciałbym robić takich długich odcinków, bo potem to długo się nagrywa i długo byście musieli oglądać. Nie? Ja, tak, ja wolę takie krótkie robić filmy. Ej, a jeśli chcecie, to pokażę wam poradnik, jak zostać współpracownikiem The Stumble Guys. No. Mogę wam pokazać ten poradnik. I poradnik, jak, jak się montuje na aplikacji CapCut. CapCut, bo to też będzie mega ciekawe, więc jeśli chcecie, to koniecznie dajcie łapkę do góry i subskrypcję. Dobra. Ej, a wiecie, że ten obsyd- obsydianowy Dark Pill podobno przynosi szczęście? Każdy, kto nim gra, to po prostu ma mega wielkie szczęście. Wow, naprawdę ten obsydianowy Dark Pill, no zwykły Dark Pill nie daje szczęścia, ale ten obsydianowy to już, słuchajcie, daje dużo. Bo ja zawsze nim finały wygrywam. Mam nadzieję, że na Block Dashu legendarnym też wygram finał, chociaż bez emotek to może być mega ciężko. Ale lecimy. I próbujemy przeżyć. I dostać jakąś koronkę w zamian. Bo ja już mam sześćset osiemdziesiąt sześć koronek. No to jest ogromna liczba i zbieram, słuchajcie, do tysiąca. Wow. Tu już się mega stresowałem. O, i na tym też będę się mega stresował. Nie! Nie. LOL! Udało mi się se... Co? Jakie ogromne te T N T zrobili, ej! Co to jest? Czemu takie ogromne było te T N T? Czy wy to widzieliście, widzowie? Mega ogromne to było. No nie, czemu ten gość mnie emotkuje? Nie mam pojęcia, nie! No nie.